Witam Państwa <clears throat> po tej dłuższej przerwie zero siedemset czterysta osiemdziesiąt trzy zero czterdzieści trzy, gwiazdka siedemset dwadzieścia osiemdziesiąt jeden siedemdziesiąt jeden oraz zero zero czterdzieści osiem dwadzieścia dwa pięćset dwadzieścia trzy dwadzieścia trzydzieści dwa. To są te telefony, pod które Państwo możecie dzwonić, zadawać swoje pytania. S M S o treści E Z O, pytanie do mnie, imię, data urodzenia swoja lub osoby, o którą Państwo chcecie zapytać. Proszę wysyłać pod numer siedemdziesiąt trzy dwieście dwanaście. Teraz szybciutko odpowiem na te S M S-y, które <clears throat> opracowałam w trakcie przerwy. Eee, I to jest tak, pani, pani Barbara, urodzona dwudziestego drugiego dziewiątego pięćdziesiątego szóstego, pyta: półtora roku wstecz na południu Europy zostałam oszukana przez bliską osobę, a także pozbawiona moich rzeczy. Czy je odzyskam? Pani Barbaro, karty pokazały, że istnieje możliwość e, częściowego i etapami realizowanego odzyskania tych rzeczy. Natomiast niewątpliwie jest to bardzo duży wkład pani i takie, ja bym powiedziała, jak gdyby drążenie tematu, może nie tyle dzielność własna, ale właśnie pewien rodzaj drobiazgowości i takiej trochę, nazwijmy to, upierdliwości w dążeniu do odzyskania. I wtedy istnieje możliwość przynajmniej częściowego odzyskania tych rzeczy. Moja córka Monika, urodzona czternastego czwartego osiemdziesiątego drugiego, jedzie jutro po wizę do ambasady U S A. Czy ją dostanie, pyta pani Teresa, urodzona pierwszego dwunastego czterdziestego szóstego. Pani Teresko, e, karty pokazały, że nie dostanie, że nie dostanie tej wizy i problem polega nie tyle na odrzuceniu pani córki jako e, niedobrej kandydatki do otrzymania wizy, ale ja mam takie wrażenie, oczywiście wrażenie wynikające z odczytu kart, e, że wystąpiły albo błędne wypełnienie przez pani córkę e, tego wniosku, bo karty pokazują, że ona nie otrzyma tej wizy na skutek błędu i również e, albo nie brania pod uwagę do kwalifikacji na skutek tego błędu, albo wystąpienia jakichś sprzecznych e, informacji, niepełnych informacji. Więc generalnie karty pokazały, i to jeszcze sobie sprawdzałam kartami geomantycznymi, e, czy jak karty geomantyczne to pokażą. I one również pokazały, że jest ten pani, wniosek pani córki jak gdyby w odsunięciu, w niebraniu go pod uwagę. Stąd Może nie tyle zostanie odrzucona, ale nie zostanie jej po prostu ta wiza przydzielona. Może trzeba będzie jeszcze raz złożyć już w sposób poprawny. Do te es em esy dotarły do mnie tu w przerwie. Trochę Państwo żeście mało ich przysłali, no ale cóż, ile było, tyle zrobiłam. I witam kolejną osobę. Halo?
Halo, dobry wieczór, e, Pani Danuto.
Dobry wieczór.
E, moje imię Justyna. Ja dzwonię jak poprzedniczka podobnie ze Szkocji.
Mhm.
E, także dzisiaj Szkocja się łączy z Panią. E, proszę.
Witam Szkocję dzisiaj. <laughs> Witam Sko- Szkocję.
Witamy. E, ja mam pytanie w związku z, w związku z, z nowym rokiem numero, numerologicznym, do którego tak naprawdę dokładnie nie wiem, czy już weszliśmy, czy lada moment wejdziemy.
Już. Już.
Chciałam... Już jesteśmy, tak?
Już jesteśmy od osiemnastego.
Od osiemnastego nawet, o to proszę.
Mhm.
E, no to chciałam zapytać, co ewentualnie ten, ten nowy rok numerologiczny mi przyniesie, czy jakieś, jakieś pozytywne może zmiany?
Dobrze, a Pani Justynko, gdyby Pani podała mi e, datę urodzenia.
To jest siódmy sierpień siedemdziesiąty ósmy. I tu głównie mi chodzi o ewentualnie zmiany w, może w, w strefie zawodowej, to znaczy jeśli chodzi o pracę, tam, tam powiedzmy jest osoba, z którą no nie układa mi się za bardzo współpraca, czy ewentualnie to się zmieni na plus, to jest...
Pani Justynko, ja skoro Pani się już dodzwoniła, to nie będziemy tutaj tworzyły, że tak powiem, ogólnej opowieści dziwnej treści pod tytułem Rok numerologiczny, co przyniesie, bo o dziewiętnastej będę za chwilę mówiła, więc jak gdyby Pani będzie mogła, bo Pani jest jedynką, ale z dziewiętnastu.
Ja jestem czwórką.
Popatrzcie, dziesięć, <laughs> osiemnaście, siódmy, siódmy, siedemdziesiąty ósmy.
Nie, siódmy, ósmy, przepraszam.
Aha, no właśnie.
Siódmy sierpień, siedemdziesiąty ósmy. siedem, osiem, siedem.
E, to tak, to, to zmienia postać rzeczy. pięć, trzynaście. I, I pani mówi, że jest czwórką?
Mhm.
siedem i osiem to jest piętnaście.
piętnaście.
I, a czemu sześć?
Sześć.
dwadzieścia pięć. Matko, mam dzisiaj jakąś pomroczność jasną matematyczną.
Zawsze byłam czwórką tutaj.
Eee, siedemdziesiąty ósmy, tak?
Aha.
dziesięć, osiemnaście, dwadzieścia pięć, to tu jest siedem, czternaście, dwadzieścia dwa. To pani jest czwóreczka z dwudziestu dwóch.
Aha.
Dobrze, to było... Ja...
Czyli teraz będę w, w którym? W siódmym roku.
W siódmym, w siódmym. Mhm. Czyli <clears throat> w, w siódmym z dwudziestu pięciu. Um, to ja zaraz pani powiem, tylko najpierw jeszcze rzucę w karty, bo ja zawsze uważam, że jednak karty e, określają tę rzeczywistość, która się dzieje. E, analiza numerologiczna wskazuje na wpływy. Wpływy mogą być takie, siakie, a przy okazji my możemy wykorzystać informacje, prawda? Czyli co dla pani w pracy ten rok przyniesie. Pierwsza rzecz, która jest pokazana, to to, że pani chwilami ma ochotę uciec z tej pracy.
Mhm.
I to jest tak troszkę jakby przestroga, żeby takich rzeczy nie robić. <laughs> A, czyli tak, zapanować nad swoimi stanami emocjonalnymi, bo jest też pokazane, że nie jest Pani najsilniejszą osobą, jeśli chodzi o tak zwaną psychikę emocjonalną.
Mhm.
A nie ma tutaj informacji o tym, żeby Pani miała e, mieć ten rok zaliczony do tak zwanych lat złych. Jest ewidentnie pokazane, że Pani siła realizacji samej siebie, a więc i też, e, tak to nazwijmy, tak, kariera zawodowa będzie wzrastała. Jest też pokazane, że osoba, która e, mogła do tej pory działać poniekąd e, na Panią e, nie najlepiej emocjonalnie, w pewnym sensie ujawni się w tych zamiarach i to ona może zmienić miejsce pracy, bo przestaje mieć wpływ na Panią.
Mhm.
Czyli Pani zostaje i Pani ma zupełnie ładną tutaj realizację przez co najmniej półtora roku. Później w przyszłości będzie Pani musiała niestety, ale poczynić jakieś zmiany zawodowe i myślę, że to ma związek już z tą dziewiątką, w którą Pani za dwa lata będzie wchodziła.
Mhm.
Dlaczego? Bo jest pokazane, że e, Pani miejsce pracy przestanie zaspokajać w wynagrodzeniu Pani codzienne potrzeby materialne, czyli po prostu jest zubożenie wynagrodzeń.
Rozumiem.
Ale to jeszcze przed Panią dwa lata na to.
Mhm, mhm. Czyli tutaj sytuacja, że tak powiem, z tym, z tym współpracą.
Tu ja myślę, że ta sytuacja jest na tyle stabilna, że nic złego się nie będzie działo, tylko karty mówią, żeby Pani troszeczkę wcześniej już poszukała i nie czekała na dziewiątkę, tylko już w ósemce, prawda? Czyli od września za rok, żeby Pani już sobie zaczęła szukać, że tak powiem, kolejnego miejsca pracy lub kolejnych możliwości uzupełnienia deficytu, bo później jak się Pani zrobi, ja bym powiedziała, zatrzymanie płynności finansowej, to będzie to trochę za późno już w dziewiątce na e, jakąkolwiek reanimację.
Aha.
Dziewiątka jest takim dziwnym rokiem, bo ona tak, z jednej strony to, co umarło, to już nie ożyje, ale z drugiej strony to, co się ma narodzić, jeszcze nie ma czasu się narodzić. Więc jest to taki okres przejściowy i wiadomo, że nikt z nas na rok nie może zatrzymać swojego życia, ale skoro już zaczynamy żyć w sposób, że tak powiem, z wykorzystaniem e, wiedzy tej takiej troszkę odmiennej od e, zasadniczej, no to trzeba się po prostu umieć e, przygotować i wykorzystać tą wiedzę.
Mhm, rozumiem. E, a co jeśli chodzi o sprawy rodzinne? Teraz zmieniamy z, z chłopakiem mieszkanie e, od pierwszego listopada.
Mhm.
Jak, jak nam się ułoży, e, jak nam się będzie mieszkało w nowym miejscu?
Dobrze. A jak ma Pani chłopak na imię?
E, Sławek.
Dobrze.
Podać datę również?
A może Pani podać?
E, to jest jedenastego marzec, osiemdziesiąty drugi.
Dziewiętnasty?
Osiem, jedenasty, przepraszam.
Mhm.
Marzec, e, osiemdziesiąty drugi.
dwadzieścia, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery, siedem, pięćdziesiąt. No, to ja bym powiedziała, ten państwa związek to taki, to taki trochę jest e, wymagający w pewnym sensie wzajemnego szacunku. To, to, nie, to niekoniecznie musi być tak zwany związek, gdzie wszystko idzie jak po maśle.
Mhm.
A pani należy do osób upartych, o, pan Sławek należy do osób zamkniętych. Więc y, jeśli pani chciałaby uzyskać od niego, ja bym powiedziała, jakieś takie plany, snucie planów, opowiadanie, co on ma zamiar robić, co już zrobił, co zrobi za tydzień, to raczej to nie jest jego bajka.
Mhm, zdecydowanie.
Dobra, jak państwu się będzie mieszkało? Czy to pan Sławek wypatrzył to mieszkanie?
No nie, akurat, akurat ja.
Mhm. Ja bym powiedziała tak, przez jakiś czas i pan Sławek wynajdzie inne mieszkanie. <laughs> Bo tutaj jest mieszkanie, które będzie państwa takim mieszkaniem na dłużej, takim jeszcze fajniejszym. Dzieje się za sprawą, że tak powiem, upatrzenia przez mężczyznę. Tylko to może mieć też pewnego rodzaju związek w przyszłości ze sprawami zawodowymi pana Sławka, czyli takie mieszkanie, które bardziej by odpowiadało jego realiz- realizacji zawodowej, lokalizacja tego mieszkania.
Aha, ale to będzie jakaś taka przyszłość, powiedzmy, w przeciągu właśnie roku, czy to może coś dalej?
Myślę, że to jest przyszłość przyszłego roku, połowy po połowie roku.
Aha, aha.
Mhm.
Rozumiem. Coś jeszcze ewentualnie...
No, rzucę sobie okiem na ten wasz związek.
O.
Jak już mamy tu jedenastkę, to popatrzmy sobie, bo tu przy panu Sławku się pokazują, wie pani co, w pewnym momencie karty podróży. Tak jak gdyby pojawiały się aspekty powodujące, czy tak poniekąd jakby skłaniające do brania pod uwagę zmiany, zmiany miejsca życia.
Mhm.
No właśnie.
Może ewentualny powrót do, do Polski?
Nie, ja myślę, że to jeśli to jest zmiana granicy, ale to nie jest powrót do Polski.
Powiem pani tak, no tutaj generalnie karty pokazują, że y, rzeczywiście może się zadziać tak, że pan Sławek będzie więcej y, funkcjonował w ruchu niż y, na miejscu. Jest tutaj u niego więcej podróży, więcej kontaktów z ludźmi. Jest też pokazany pewien rodzaj, nazwijmy to, otwarcia towarzyskiego. Czyli karty też pokazują i przestrzegają, że pan Sławek może należeć do mężczyzn, którzy tworzą tak zwane układy koleżeńskie z innymi kobietami. Jeden z takich układów koleżeńskich w przyszłości będzie powodem problemu w jego życiu i ja bym powiedziała, jak gdyby z jego punktu widzenia niezobowiązujące jakieś spotkanie na kawie może zaskutkować niestety, ale roszczeniami i wtargnięciem o kobiety, która czuje się zraniona i oszukana i próbuje walczyć e, o, o pana Sławka. Więc proszę się wykazać, jeśli pani zależy na tym mężczyźnie, to proszę się wykazać, ja bym powiedziała, pewnego rodzaju umiarkowanymi reakcjami na tego typu historie. Karty też pokazują, że o ile jest to oczywiście możliwe, dobrze by było, żeby to jednak pani była osobą, która tworzy tak zwane plany, ale które to plany zostają przekazane panu Sławkowi, plany na życie oczywiście, może nie na całe, ale na najbliższą przyszłość. I te plany, żeby pani poniekąd przekazywała panu Sławkowi do tak zwanej akceptacji, bo on ma silną potrzebę zaznaczania się jako mężczyzna, czyli jako ten e, <laughs> pierwiastek e, absolutnie decydujący w układach partnerskich. Dlaczego? Dlatego, że karty też pokazują, że pani ma trochę skłonność do stawiania spraw na ostrzu noża, czyli jak gdyby podejmowania decyzji, które dla pani są słusznymi decyzjami z punktu widzenia przemyśleń i z punktu widzenia przygotowań, które pani czyni i to, że tak powiem, obrabia w rzeczywistości. Natomiast z drugiej strony, tak jak gdyby potrafiła pani stawiać pana Sławka przed faktami dokonanymi, co nie zawsze może być przez niego przyjmowane jako tak zwana dobra moneta na przyszłość. Pani <clears throat> Justynko, ja bym powiedziała tak, jeśli dziś miałabym odpowiedzieć pani na pytanie, czy pan Sławek ma jasny plan na przyszłość związany z pani osobą, trochę nie, trochę tak jakby karty sugerują, że obawiał się i nie do końca widział Spędzić całe życie e, z kobietą o takiej strukturze przyjmowania postaw fizycznych. Ale ja mam wrażenie, że to właśnie to takie pani stawianie przed faktami dokonanymi może niestety przez niego być odbierane jako odbieranie jemu e, tej roli męskiego decydenta. Także tutaj troszeczkę taką poprawkę wprowadzić. Jedenastka jako e, wibracja dla związku jest niestety informacją o konieczności, że tak powiem, szukania kompromisów dla dwóch absolutnie odrębnych indywidualności, które żyją koło siebie. Tu, jeśli jest wibracja jedenaście na związek, to trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że nikt nikogo nie może przeciągać na tak zwaną swoją stronę. To trochę jest związek pod tytułem szyny kolejowe, prawda? Jedna szyna leży i biegnie własnym torem i druga szyna leży i biegnie własnym torem. One biegną równolegle, ale nie mogą się gdzieś tam jedna ku drugiej nadmiernie skłaniać, bo się wtedy ten pojazd zwany związkiem wykolei. Już tak obrazowo tutaj próbowałam przedstawić, ale żebyście Państwo też rozumieli, że wibracja na dany związek jest nie tylko wyrokiem na ten związek, jest przede wszystkim informacją, w jaki sposób dany związek należałoby realizować, jeśli chce się ten związek realizować w przyszłości. Bo oczywiście jedenastka na związek nie jest łatwą wibracją. <clears throat> Zresztą obydwoje Państwo niekoniecznie macie e, łatwe charaktery, bo z drugiej strony kto z nas ma łatwy charakter, tak? Jesteśmy sumą własnych doświadczeń e, i każdy z nas ma jakieś tam przemyślenia, każdy z nas ma jakieś postanowienia i każdy z nas ma jakieś prawdy życiowe, którym chce służyć. Stąd e, próba takiego nadmiernego nagięcia na swoją stronę drugiej osoby czasami się udaje, jeśli rzeczywiście po drugiej stronie mamy człowieka, który ewentualnie, no nazwijmy to tak, nie jest nadmiernie silnego charakteru i ma taką tendencję do bycia raczej sekretarką w życiu niż dyrektorem. Natomiast pan Sławek niestety idzie również przez cykl jedenastki, więc to jest taka informacja, że po trzydziestym roku życia, a on się już do tego punktu trzydziestego roku życia zaczyna zbliżać, dwudziesty ósmy właściwie, e, mogą się dziać w jego życiu historie, które rozrywają jego stałe układy, czyli w pewnym sensie jak gdyby i w jego życiu będą się działy historie, które powodują, że niekoniecznie będzie mógł się jasno określać e, po stronie li tylko i wyłącznie tej, którą chciałby mieć pod swoim władaniem, że może tu być taki czas, gdzie będzie musiał wybierać. I jeśli pani do tego wszystkiego dorzuci takie ultimatum stawiane, no związek może niestety, ale tego yy, czasami nie przetrwać. Przy tym wszystkim pani jest e, czwóreczką z drogi życia, ale z dwudziestu dwóch. dwadzieścia dwa daje duży rozmach, dwadzieścia dwa daje tego tak zwanego wielkiego budowniczego, e, czyli ta wibracja akurat w realizacji drogi życia jest też jakby informacją, że pani może mieć tak zwany silny charakter w realizacji własnych pomysłów i to są oczywiście pomysły z rozmachem, to są też pomysły materialne, natomiast z drugiej strony przy tym wszystkim jest siódemka w realizacji z drogi życia pana Sławka przy jedenastce z dnia urodzenia, przy <clears throat> piątce z czternastki, piątka z czternastki, pierwszy punkt zwrotny, ta potrzeba wewnętrzna. W przypadku pana Sławka jest to karma wolności, czyli to też jest taka informacja, że pan Sławek nie należy do osób, które chcą chodzić na smyczy. To pan Sławka, pana Sławka nie bardzo się da, ja bym powiedziała, jakby ułożyć w taki kanon, który niewątpliwie wyprodukowany przez panią byłby konstruktywny materialnie, aczkolwiek przy jego psychice i przy jego takiej nadwrażliwości może nie wypalić. Więc to tak mniej więcej, pani Justynko, taka informacja dla państwa, dla pani, a państwa zapraszam na kolejną przerwę reklamową.